Ten znak, o to chodzi. A, czyli że znak przesunąć.
Oj, czyli tak przesunąć po prostu. Nagrywany i jest dobrze. Już jest dobrze.
Ale oszołomiony.
Tak, jak widzisz, jak
Nie,
Rozpatrzenie projektu uchwały Rady Miejskiej w Jarocinie w sprawie wygaśnięcia mandatu radnego Adama Pawlickiego, radnego Adama Michała Pawlickiego, Okręgu Wyborczy numer cztery z listy numer osiemnaście w Komitet Wyborczy Wyborców Adama Pawlickiego Ziemia Jarocińska wskutek odmowy złożenia ślubowania.
Stwierdza się wygaśnięcie mandatu.
Kto z Państwa, Pani i Panów Radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Raz, dwa, trzy, dziesięć. Dziękuję. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała nie została akceptowana.
Jeszcze materiału na, na przyszłą nadzwyczajną.